I siema, moi drodzy. Chciałem wam dzisiaj zrobić test tutaj kontrolerów ładowania, bo jesteśmy już po montażu solara. I co? Chciałem wam zrobić test po prostu tutaj tych dwóch kontrolerów. Ale mamy mały problem. Taka jest pogoda za oknem, czyli tak naprawdę zero jakiegokolwiek słońca, pochmurno i powiem wam, że no czasu do czasu gdzieś tam przepada sobie, nie? Także zero jakiegokolwiek słońca. I chciałem wam przeprowadzić tutaj test tych dwóch kontrolerów, bo po wielu opiniach i tak dalej szukałem na internecie, znaczy podpowiadali mi, że źle zrobiłem w ogóle, bo pierwszy to jest mój ten pierwszy regulator, który kupiłem. <clears throat> Wygląda on w ten sposób, ale to sam z firmy Viano. No, jakieś tam dwa ładowania na USB, jakieś tam pierdoły i tak dalej. Kupiłem go chyba, nie wiem, 50-60 zł. Ale każdy mi mówi, że przy systemie ładowania ze solarów dużo jest po prostu dni takich, które są, jak to mówmy, tak jak dzisiaj, nie? No, że jest pochmurnie, jest pochmurnie, na dworzu jest, nie ma w ogóle jakiegokolwiek słońca, zero w ogóle prześwitu. I każdy mówi, że lepsze są te regulatory MPPT. To jest regulator PWM. Ja kupiłem sobie tego MPPT, bo każdy mi mówi, żeby zmienić to. Niby ten tracer. Na tego tracera no nie jest taki zły bardzo, ale kosztowny jest. Kosztuje gdzieś tam około 400 zł. Ja na AliExpress dałem za to 280 albo 290 zł. Oczywiście jest to samo, co u nas. Ale później jak się dowiedziałem, miałem akurat pecha, bo celna mi sprawdziła przesyłkę, no i musiałem niestety zapłacić podatek 60 zł, ale do tego i tak mi się to opłacało, bo i tak stówę zaoszczędziłem, a i to przyszło mi w ogóle kurierem, DHL-em, więc nie czekam na to 3 miesiące. W paczce wrzucę wam filmik w międzyczasie, jak tam rozpakowywałem.
Czyli przyszedł nam taki oto regulator. Oczywiście jest inna jakość wykonania, no trochę lepszy nawet w sumie, radiator aluminiowy i tak dalej. Do tego mamy kabel do podłączenia do komputera, czyli możemy sobie tam sterować nim. Też tam będziemy się kiedyś bawić. Czujnik temperatury akumulatora. Tutaj podłączamy. To też ważne. Przyda się. I za ten zestaw zapłaciłem 280 zł. Bo miałem chyba 4 dolary, jeszcze od AliExpress dostałem na powiedzmy jakiś tam rabat. Nie wiem jak to tam, no dlaczego, nie wiem, nie znam się. I do tego jeszcze to jest chyba mostek z temperaturą czujnika na zewnątrz. Zamiast jak nie mamy czujnika tego do akumulatora, to podłączamy sobie tu, bo wtedy jak akumulator się przegrzewa czy coś, to regulator wtedy wiadomo to odłącza i no i jest bardziej to jest zaawansowane niż ten taki zwykły, niż ten zwykły tutaj regulator. No ale dobra, wracajmy do rzeczy, do sedna sprawy. Chciałem wam zrobić test, ale oczywiście jest podłączony regulator ten. Trochę mi będzie ciężko jedną ręką, ale może mi się uda. Napięcie sprawdzimy sobie. Weźmiemy miernik bliżej, żebyście lepiej widzieli. Wiadomo, że jedną ręką to kurde nie robota. Napięcie po podłączeniu oczywiście solara do tego regulatora. Napięcie mamy 12,6. <clears throat> Ja wcześniej zmierzyłem, jak odłączymy kable, zaraz wam pokażę. Napięcie na samych kablach jest 30 tam chyba 2 V. A tu nam teraz pokazuje 12,5, 12,6 nam pokazuje. Oczywiście w takiej pogodzie jak dzisiaj, bo jeszcze wracając do rzeczy, jeśli mamy słońce, to nie zobaczymy różnicy pomiędzy tym a tym. Nie będzie znaczącej takiej różnicy, bo ten będzie ładował, ten będzie ładował, będzie wszystko grało. Ale chodzi o taką pogodę, po prostu jak dzisiaj mamy, nie? Czyli jak widzicie nie za bardzo. Ja to nagrywam przez szybę z przyczepki, ale no myślę, że spokojnie widać. Na dworze jest to samo. <laughs> Także jest to podłączone, nawet widać, że mamy słoneczko. Napięcie akumulatora, znaczy napięcie tego na tych kablach niby 12,7. Oczywiście akumulator nam się nie ładuje, bo powinien nam się tutaj mrygać te kreseczki o stan poziomu naładowania, powinien nam mrygać tam od do stopień naładowania akumulatora. Także no tutaj mamy system odłączania, kiedy odłączać, przy jakim tym, żeby zabezpieczyć, nie rozładować maksymalnie akumulatora. No i to tyle, tak?
A teraz wam pokażę, zaraz odepnę kable i wam pokażę napięcie na samych kablach. Tylko muszę odłożyć telefon, więc musicie chwilkę poczekać. I tak, minęło, nie wiem, pół minuty minęło, tak no na pewno pogoda się nie zmieniła przez pół minuty. Także po odłączeniu od tego kontrolera napięcie na solarze mamy 34,2. Ogólnie ja tam panel mam do 30 chyba 6, napięcie maksymalne, ale kurde, przy takiej pogodzie to jest bardzo zarąbisty wynik. No ale dobra, do rzeczy, chciałem wam ogólnie zrobić ten test, no ale kurde, no nie mogę wam zrobić tego testu, bo ten kontroler po prostu nie ładuje akumulatora, bo twierdzi, że jest po prostu za mało prądu, za mało słońca jest, no i niestety nie będzie ładował mi tego, nie będzie mi ładował tego akumulatora, tak? Nawet tutaj mamy taką teraz buźkę, tutaj akumulator się nie ładuje w taką pogodę. Napięcie na solarze mamy 34,2 w tym momencie. I co? Teraz podłączymy tego regulatora MPPT z Tracera. To jest 20-amperowy, tak, 20-amperowy. No bo panel jest to chyba 8 czy tam 9, coś takiego, no nieważne. Tam wstawię wam zdjęcie, to sobie zobaczycie.
I dlatego musiałem wziąć tą 20, są jeszcze dziesiątki, 30 i 40. Ja przy swojej instalacji dużo mi tutaj nie będzie ciągnęło prądu, bo jak wszystko powłączam, to będzie mi maksymalnie, policzyłem to 40 W, ale to wiadomo, że wszystkiego naraz się też nie włącza. Także bierzemy się, podłączymy to i zaraz zobaczymy, jakie tutaj są parametry ładowania. Na tym wam nie pokażę, bo niestety nie ładuje, bo twierdzi, że jest za mało słońca i nie produkuje tego prądu, tak? Zaraz zobaczymy, podłączymy to, jak z tego będzie. Po pierwszym podłączeniu już widzimy różnicę, że ekran jest tutaj podświetlany, także fajna opcja wieczorem. Tym sobie zmieniamy select PW, tutaj mamy ustawienia od Solara. Weźmiemy wam od początku. Dobra, PW, czyli napięcie 0, bo jeszcze nie podłączyłem, tylko podłączyłem na razie akumulator. Prąd ładowania, jaki daje na razie jest 0, kilowatogodziny 0, no bo jeszcze nie jest podłączone. Napięcie akumulatora 12,3, prąd ładowania 0, no bo jeszcze nie jest podłączony, i 25 stopni temperatura otoczenia. Nie ma czujnika tego, prawdopodobnie chyba nie ma czujnika i dlatego pokazuje 25 stopni ogólnie z tego, co tu chyba dobrze, jak dobrze wyczytałem, bo nie jest nic podłączone na razie, więc pokazuje 25 stopni ogólnie, tak? A czy to się będzie zmieniać? Raczej nie ma tu w przyczepie 25 stopni. Ale no wiadomo, pobór, bateria, ładowanie do 25 stopni i teraz, czyli wyjście na różne urządzenia. 0, 0 amper, nic nie pobiera, kilowatogodziny nic. To nie wiem, co to znaczy. I to chyba mamy system do ustawiania dziennego, ile ma chodzić, czy coś takiego to ma być, ale to będziemy się z tym bawić później. Dobra, teraz podłączamy Solara. Bo nie, zwróćcie, bo już jeden minus podłączyłem, jeszcze plusa nie podłączyłem. Zawsze podłączamy pierwszy akumulator, dopiero później Solara. Dobra. Po podłączeniu Solara ukazuje nam się, weźmiemy sobie od początku, bo to jak nic nie robimy, to to się samo automatycznie sobie zmienia. Napięcie, zobaczcie, tam mieliśmy 12, no 12 coś tam, już nie pamiętam. W tym momencie mamy 29 napięcie. Już samo to, że to już energię produkuje. No i widać, że po prostu ładuje nam tego akumulatora, tak? Ale po kolei do rzeczy. Teraz sobie to sprawdzimy przy pomocy miernika.
Dobra, 28, 28, 29, no coś takiego. A na tym będziemy mieli, już wam mówię, 29. No to tam w zaokrągleniu oczywiście, tak? Ale już sam fakt. Dobra, no 30 skacze, słuchajcie. Przy takiej pogodzie, gdzie nie ma w ogóle słońca, chmury i to trochę pada. Ten daje już nam prąd ładowania. No muszę przestawić. Dobra, 30 napięcie. Prąd ładowania niby została 0,7 A. Tam już nic nam nie ładowało, więc pamiętajcie o tym, że kurde, warto w to inwestować w regulator MPPT przy takiej pogodzie jak dzisiaj. Dobra, dalej. No, kilowaty zużycie. No, na razie nic, bo wiadomo, wszystko na razie podłączamy. Napięcie akumulatora 12,8, czyli nawet już wzrasta, już się ładuje. I prąd ładowania tego akumulatora 1,6 A. Słuchajcie, to przy takiej pogodzie jak dzisiaj, gdzieś tam jak staniemy sobie na dziko czy coś, to jest naprawdę dużo. No to jest naprawdę dużo, tak? Więc już to nam ładuje. Tamten regulator niestety, ale nam tego nie ładował. Czyli co z tego, że sobie panel kupiłem metr chyba 60 na powiedzmy metr 260 W, jak i tak w taką pogodę guzik by z tego było. Więc summa summarum, no wydaje mi się, zobaczymy jak to w praktyce będzie, będziemy jeździć, ale wydaje mi się, że już po tych pierwszych takim dzisiejszym teście sprawdzenia, że chyba było warto w to zainwestować. Ale to zobaczymy sobie w test, znaczy no w użytkowaniu, w testach wypada ok, tak? Że jest wszystko fajnie i warto było. Dobra, prąd z solara do regulatora 0,6 A, 12 napięcie, 1,4 A prąd ładowania akumulatora, 25 stopni, chyba nie ma tego czujnika. I prąd pobór prądu, no 0,0 A, bo nic nie jest podłączone, kilowatogodziny nic. To kurde, nie wiem do czego to jest. A to zobaczymy zaraz, czy tam się coś tutaj ustawia, czy się nie ustawia. Ciekawe. Dobra, trzeba poczytać trochę.
Trzeba poczytać, zobaczyć, co to oznacza. Jakiś tutaj lot i tak dalej, ale no nie wiem, zobaczymy, no trzeba poczytać to. No wiecie, nie ma polskiej instrukcji. <laughs> Tutaj nic nie reaguje. Nie wiem, czy po prostu nie trzeba jednak faktycznie podłączyć do tego komputer. Albo komputer trzeba podłączyć, albo ewentualnie kupić sobie ten zewnętrzny monitor. No nie, niestety nam tutaj to tylko nam pokazuje informację, nic niestety nie można tutaj tym ustawiać. Może coś można, ale no nie wiem, no na razie wiadomo, początki. Uczymy się. Dobra, tak to wygląda. W każdym bądź razie to, patrzcie, napięcie spada 19 V. No ale pogoda jaka jest. Teraz zaczęło padać na dworzu, więc trochę pada. Ale sam fakt, że akumulator nam się ładuje. Nawet tak małym prądem. Ale to jest zawsze coś. Dobra. Myślę, że to będzie na tyle. Biorę się za montaż. Czyli podsumowując sobie ten regulator, a ten regulator, czyli ten regulator to jest regulator PWM, a ten regulator jest to MPPT. Od razu widać różnicę, że on nawet przy takiej pogodzie, nawet minimalnym prądem, ale zawsze ładuje. A wiadomo, stanie na dziko musi mieć to do siebie, że nawet przy takiej dzisiaj pogodzie, no nie naładuje nam tego akumulatora super, ale zawsze to coś, no, moim zdaniem zawsze to coś da, tak? Także warto zainwestować i po prostu cieszyć się z tego, że tym chociaż będzie nam ładować ten. A, wracając, tu włączamy i wyłączamy. O, już widzę różnicę. No ale to będziemy się tym bawić. No i co? Tu teraz nam widać, że zaczął nam, poczekajcie. 14V. Tam chwilę coś nam zaczęło spadać, podwyższać się napięcie, o tak jak widać. Także, no zobaczymy, co to z tego. Akumulator to jest ogólnie, mam żalóweczkę. Na razie jeszcze nie jest tutaj przytargana, bo nie trzymam tutaj nic w przyczepie, żeby dla tych kurde złodziei. Także ja tylko będę to zabierał na czas podróży, więc tutaj w przyczepie i tak nic nie zostawiam taki akumulator, a akumulator po prostu sobie wziąłem taki na próbę zwykły, po prostu jakiś tam z garażu, a widzieliście zresztą wcześniej na wcześniejszych filmach, że używałem jego tam do różnych cięcia tego, takich pierdół, tak więc Sobie wziąłem to do tego. No na testy tylko. Także nic z tego i tak nie będzie. Mam żelóweczkę 100 amperogodzin. No i dobra, żeby już nie przedłużać, to zrobimy, znaczy no podsumowując ten test, warto. Warto zainwestować w taki regulator. Ten niestety nie warto, ale no nie wyrzucę go, ja go sobie zostawię jako zabezpieczenie i tak co było całej tej sieci mojej 12-woltowej. Oczywiście przez to tu podłączymy i dopiero pójdziemy tutaj do tego, żeby to podwójne takie damy trochę zabezpieczenie, tak? Ale to już wiadomo, że będziemy się z tym bawić. Na razie to zostaje tak jak, znaczy zostaje, no będziemy podłączać, nie? I zostawiam go po prostu. No nie wyrzucam, szkoda, no co mam wyrzucić 50-60 zł na ziemię, no to wiadomo, jest dobry, więc działa. A nóż widelec może kiedyś coś będzie potrzeba, także dostawiamy. Miejsce już jest zrobione, także... Dobra, to bierzemy się za robotę, będę sobie teraz to tam podłączał, montował. A wy co? Na razie trzymajcie się i do następnego odcinka. No i jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybuj kanał, kliknij jeszcze dzwoneczek, będziesz na bieżąco z tym, co robię, filmami i tak dalej. Także cześć, trzymajcie się i pozdrowienia.